Wszystkich, kochani, dzisiaj jakby <clears throat> znowu w tym samym dniu nagrywam swój drugi pełnometrażowy film. W sumie nie taki pełnometrażowy, ale nie shorts, taki długi film, no nie? Bo po prostu ostatnio miałam długą przerwę od YouTube'a. Nie nagrywałam na YouTube'a, no po prostu nie miałam pomysłów, a jeszcze nie wiedziałam, jak się nagrywa takie długie filmy, tak więc tym razem w poprzednim moim filmie po prostu grałam w różne gierki i sobie coś tam gadałam, ale tym razem będzie story timing o moim koledze z klasy, który mnie wystalkował na YouTubie, więc mam nadzieję, że Ernest obejrzysz to i będziesz wiedział, że tak mówię to w internecie. <laughs> Bo ogólnie pokłóciłam się z takim Ernestem z mojej klasy, że go wyrzuciłam z grupy klasowej. I on do mnie zaczął wypisywać na prywatnym, żebym go tam dodała, ale ja po prostu nie chciałam go tam dodać, bo jakby już sporo osób do mnie pisało, żebym go stamtąd wywaliła po prostu, no nie? Że był nieznośny i w ogóle. Więc go wywaliłam, bo każdy mnie o to prosił. Jestem dobrą przyjaciółką i też przewodniczącą klasy i dlatego ja się tym zajmuję, a nie jakaś randomowa osoba z naszej klasy. No to przejdźmy do rzeczy. Zaczął mi wypisywać jakieś straszne rzeczy, że już ileś tam procent jest moich, że ileś tam procent już jest moich danych na Darknecie. Jeśli nie wiecie, co to Darknet, to Darknet to to samo co Dark Web, czyli tam po prostu można kupić części ciała jakichś ludzi i oglądać filmiki, jak ktoś się zabija. No to tam było już ponoć najpierw 10, później 20% moich danych. Po prostu mnie tak straszył, chociaż nie wiem, czy to były zwykłe groźby, żebym go tam dodała, czy naprawdę to się wydarzyło. Bo pisał mi te wszystkie rzeczy i jak mój tata wysłał mu z mojego konta głosówkę, że jak nie przestanie takich rzeczy pisać, cytuję, Drogi Erneście, jak nie przestaniesz pisać takich rzeczy do mojej córki, to sprawa zostanie zgłoszona do prokuratury i coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Za co bardzo ci, tato, dziękuję, obroniłaś mnie. Ernest mi dał koniec końców spokój, ale wątpię, że żartował, bo gdybym ja tak żartowała, chociażbym na pewno tego nie zrobiła, ale gdybym tak żartowała, no to bym, gdyby ktoś, gdyby na przykład, gdyby rodzic osoby, którą tak żartowałam, po prostu wysłał mi głosówkę taką, to bym już powiedziała, dobra, sorry, to był żałosny żart, a nie bym zablokowała, bo on mnie potem napisał Kinga serio i mnie zablokował. Tak więc wątpię, że to był żarcik. Dodawaliśmy go na grupę klasową, chociaż nie rozumieliśmy jednego. Zaczął do mnie wypisywać takie rzeczy za to, że go usunęliśmy z grupy klasowej. Po czym jak go dodawaliśmy na grupę, to wychodził, bo po prostu jakby wtedy się już bał, że wszyscy go tam będą wyzywać. I rzeczywiście tak było. Dodali go, ktoś go tam dodał, bo się komuś w końcu udało, bo praktycznie wszystkich zablokował, żeby go nie dodawali. Więc komuś się w końcu udało, dodano go i on się wtedy zaczął wyjaśniać, że to był żart i przeprasza. No ale jakby mówię na niego tutaj w tym filmie, że to mój kolega Ernest. Ale Erneście, nie jesteś moim kolegą. I po wakacjach sprawa zostanie zgłoszona do naszej pani wychowawczyni. Chcę po prostu cię poinformować, żebyś wiedział, że nasza pani się dowie o tym, jak mi groziłeś. Tak więc bardzo wam dziękuję wszyscy, kochani, za wysłuchanie i no co. No i się widzimy albo dzisiaj, albo jeszcze jutro, bo jakby będziecie, proszę piszcie pod poprzednim filmem swoje niki, czy jakieś gry, które mi polecacie. Najlepiej to horrory na Robloxie, żebyście mieli satysfakcję z tego, jak się drę. Jak się boję. Dobrze. Dziękuję wam wszystkich. Ściskam mocno, chociaż przez internet. I bajo, miziołki.